Zróbmy sobie taki obraz tego, w jakiej kondycji jest ta koalicja. Na ile ona jest przeorana w tej chwili w kampanii wyborczej realnymi konfliktami, takimi jak właśnie konflikt o składkę zdrowotną, na którą naciska Trzecia Droga, konflikt o aborcję i przede wszystkim planowana, chociaż Tusk zaprzecza, to jednak my to wiemy, planowana, pełzająca, zanosząca się rekonstrukcja. Twoje typy.
To znaczy, <laughs> dla mnie, no nie chcę powiedzieć, że symbole, bo zgadzam się z tym, z tobą, że w 100 dni nie można było zrealizować 100 konkretów. Zresztą no, politycy Platformy się bronią, że to był ich program, a nie program koalicji. No tylko, że program koalicji jest w umowie koalicyjnej, a w umowie koalicyjnej jest niewiele, tak?
Tam.
To znaczy tam po to nie było tam konkretów, żeby...
Rozliczenie PiSu. Notabene w sprawie tej składki, która jest ważna dla PSL-u i Hołowni do tego stopnia, że na swojej konwencji samorządowej w ogóle pogrozili, że oni nie będą innych projektów akceptować, dopóki nie dostaną obietnicy obniżenia składki, no to partia Razem też jest przeciw.
Jest projekt, ale jest projekt, no tak, ale już oni się sprzeciwiają konkretnemu projektowi, co było postulatem Trzeciej Drogi, żeby to się wreszcie pojawiło. No i Partia Razem mówi, że nie, no to jest do kosza, tak? Inna sprawa, że oczywiście Partia Razem no nie waży tutaj w koalicji.
Ale ma już chyba 7 czy 8 posłów, więc
Tak, więc to nie ma formalnie matematycznie znaczenia, no ale źle to wygląda. Dla mnie trochę takim symbolem tego, jak wygląda na przykład stan prac rządu czy poszczególnych ministrów, było tegotygodniowe posiedzenie Senatu. Słuchaj, zaplanowane na 2 dni posiedzenie, wiesz ile trwało? Godzinę 25.
nie było czego przyjmować.
<laughs> Nie było czego uchwalać, ale zostały złożone bohatersko dwie pierwsze poprawki w tej kadencji Senatu do ustaw wysyłanych przez Sejm. Dwie pierwsze poprawki.
Fantastycznie.
Mamy marzec. Kadencja zaczęła się w listopadzie. Ale to świadczy o tym, że rzeczywiście no, jakby te ustawy nie wychodzą z rządu. Ja nie jestem też zwolennikiem takiego produkowania ustaw nie wiadomo po co. Natomiast no, jest parę projektów, które miały być, zaginęły, na przykład ustawa wiatrakowa. Pamiętasz całą aferę o ustawę wiatrakową na początku? Jeszcze nie było rządu Tuska.
Oczywiście, Pauliny Hennig-Kloski. Słuchaj, ja pamiętam projekt, który był obiecywany, to też jest elementem spisku, pamiętasz?
Projekt...
Projekt Czyste Ręce. Majątki rodzin polityków. To miało Morawieckiego uderzyć.
A było coś takiego.
Nie ma.
<laughs> Było coś takiego, ale...
I ten spisek ziobrystów o jakimś cichym pakcie, co najmniej mentalnym między Morawieckim a Tuskiem, on może mieć coś na rzeczy. Słuchajcie, no,
A gdzie jest na przykład ustawa medialna? Bo była zapowiadana na pierwszy kwartał tego roku.
tak, że my wyczyścimy media z PiSu, ale przygotujemy nowe rozdanie, nową ustawę, która uporządkuje sytuację w mediach publicznych, które w tej chwili są w dramatycznej sytuacji, drodzy Państwo, bo nie mają pieniędzy.
Nie ma ustawa. Nie ma ustawy medialnej.
Złożyli doniesienie posłowie, szef Komisji Kultury i Mediów Bogdan Zdrojewski złożył doniesienie do prokuratury na pisowskiego Macieja Sielskiego, szefa Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, który trzyma pieniądze z abonamentu, który państwo płacą i nie przekazuje mediom państwowym. Z drugiej strony Prezydent nie podpisał ustawy okołobudżetowej, która gwarantowała te miliardy z budżetu dla TVP i w tej chwili TVP, hasłowa TVP, ale też radia publiczne, że jest takie kroplówki, które dostaje z rezerwy rządowej.
Że taka 200 baniek kroplówki to tak jest.
Tak, no 200 baniek kroplówki, no ale oni brali miliardy. W każdym razie, no tam się nie da nic robić, no też ludzie nie dostają pieniędzy po prostu, więc bez uregulowania tej sytuacji, no telewizja państwowa, no nie chcę powiedzieć, że upadnie, bo taki moloch to ma dużą siłę inercji, ale nic się tam nie poprawi, no to chcę powiedzieć.
Więc no te braki są. Zresztą Donald Tusk przyjął taką ciekawą strategię w tych ostatnich dniach. No, on mówi generalnie tak. No, ja myślałem, wydawało mi się, że się da. W te 100 dni.
Panie Donaldzie, naprawdę.
No, ja mówię, tak wiadomo.
No, panie Donaldzie.
No wydawało mi się, że da. No, ale sytuacja jest o wiele trudniejsza niż nam się wydawało. PiS nam zostawił państwo po prostu zrujnowane, budżet masakra.
Polska w ruinie.
Polska w ruinie. Ale a propos jeszcze, słuchaj, no wet Dudy słownie było jedno. To było tylko jedno weto Dudy przez tych kilka miesięcy do ustawy okołobudżetowej.
Czyli tej o finansowaniu mediów państwowych.
Niektórzy twierdzą, no dobra, Duda nie ma co wetować, bo tam nic nie <laughs> przychodzi z tego Sejmu. Natomiast no, wysyła seryjnie teraz do Trybunału Konstytucyjnego.
Słuchaj, a jest grupa ministrów, Betek, ciągnę cię za język, grupa ministrów, którzy, panie Krzysztofie, pan się nie gniewa, robią niewiele, myślą głównie podobno o tym, żeby uciec do Parlamentu Europejskiego, to pan Bartłomiej też. Ale premier mówi, że nic nie wie o tym, że ktoś się szykuje do parlamentu. Panie Donaldzie, nie z nami te numery, bo to też nie jest prawda. Jest grupa ministrów, którzy bardzo się szykują.
Wie pan, znaczy i pan o tym wie.
Sienkiewicz za pozamiatanie TVP, znaczy pozamiatał, <laughs> ale nie uporządkował. I za to ma iść do Parlamentu Europejskiego, ale nie tylko on, więc ta rekonstrukcja pełza, dawaj plotki.
Nie, no ploty są przede wszystkim takie. No, Donald Tusk powiedział, że się nikt nie wybiera. No to skupmy się na tych na razie platformerskich ministrach. No, pierwsze dwa nazwiska główne to jest Sienkiewicz, o którym już wspomniałeś. Mówi się też o Borysie Budce. Ja też
Bardzo wolno, panie Borys. Spółki idą tak, że
słyszałem, że pan premier nie jest do końca zadowolony z Borysa Budki.
nie tylko pan premier, bardzo złe oceny
I były wtopy przy PG Dystrybucja, w których okazało się jeszcze niedawno, że siedzieli pisowcy, którzy sobie podpisywali jakieś umowy.
są.
Dopiero po interwencji mediów zresztą został wymieciony stamtąd zarząd.
Wiesz co, ale teraz został...
Oczywiście Budka jest też ograniczony statutami spółek. No ja przypominam, że jednak Platforma czy obóz władzy przejął tę władzę no, co najmniej miesiąc później niż powinien przejąć. Więc po to Prawo i Sprawiedliwość trzymało się władzy tak, tak długo.
Ale Budka chce, czy Budka zostanie wysłany do Parlamentu Europejskiego?
A mówisz o Europarlamencie.
Tak.
Wiesz, no, od początku mówiło się, od początku, kiedy został ministrem, że on chce. Zresztą może się otworzyć dla niego okienko możliwości, no bo nie wiadomo, czy Jerzy Buzek będzie kandydował, a on był jedynka na śląskiej liście.
Czyli Śląska Lista.
Buzek ma 84 lata prawie. I choć niektórzy twierdzą, że on chce. <laughs> Więc to jest też taka zagwozdka. Myślę, że gdyby Buzek pojechał do premiera i powiedział, że on chce, to Tusk mu nie odmówi. Ze względu na zasługi były przewodniczący Parlamentu Europejskiego w końcu. Ale gdyby tak się nie stało, no to tutaj się okienko możliwości otwiera. Ja słyszę też, że pewne znaczenie dla decyzji Borysa Budki ma to, czy jego żona wygra wybory na prezydenta Gliwic. Choć nie dowiedziałem się, jakie to ma mieć znaczenie. Czy jeżeli ona wygra, to on wyjedzie, <laughs> czy na odwrót.
Nie. <laughs> Panie Borysie, pan się odezwie, bo to ma fundamentalne znaczenie.
Tak, to strasznie mnie to zaciekawiło.
Jeżeli pan... <laughs> Tak.
Nie potrafiłem rozkminić tego wątku.
No bo rozumiem, tak, jakby żona, no, czyli jakby teoretycznie mogłem sobie wyobrazić sytuację, że ona zostaje prezydentem, on w związku z tym ucieka, tak? <laughs> Panie Borysie, czy w domu wszystko okej? Proszę zadzwonić, porozmawiamy.
Nie, tam to wygląda, że jest okej, tylko prawda, no podobno ma to jakieś znaczenie, że być może jeżeli jego żona zacznie robić karierę jednak na pewnym poziomie w polityce, no to on będzie chciał się trochę być może odsunąć w cień, że będzie to uznane, że no wiesz, to nie wygląda zbyt dobrze, że on tutaj jest ministrem.
Nie wiem, czy Platformie na Śląsku cokolwiek pomoże w ogóle, ale PiSowi też specyficzne miejsce. Kto jeszcze tam?
No Hetman, o którym wspomniałeś, Krzysztof Hetman, no to jest w ogóle dla mnie przedziwna historia.
Krzysztof Hetman.
To znaczy wydawało mi się, że Krzysztof Hetman, europoseł dwóch kadencji, wraca do kraju po to, żeby, no bo pewnie czuł gdzieś wiatr zmian, czuł, że może zostać ministrem, może odgrywać rolę w krajowej polityce. Zresztą od dawna się mówiło o jego ambicjach dotyczących właśnie krajowej polityki.
Minister rozwoju i technologii, no taki zastąpił Budę.
Zastąpił Waldemara Budę. No ale teraz słyszę, że te opowieści o tych jego wielkich ambicjach dotyczących liderowania partii w przyszłości to jest w ogóle humbug.
Chcę wrócić do parlamentu. Drodzy Państwo, on zrobił... Znaczy, panie Krzysztofie, my rozumiemy, co pan zrobił. Był pan europosłem, nie wiedział pan, będąc europosłem, jak się ułoży sytuacja teraz, wiosną roku 2024, czy trzecia droga przetrwa, jaki osiągnie wynik, czy Kosiniak i Hołownia razem pójdą do eurowyborów, czy nie. Nie wiedział pan, jak to będzie. W związku z tym prewencyjnie wystartował pan do Parlamentu Krajowego, żeby sobie zagwarantować bezpieczeństwo i mandat poselski na wszelki wypadek, ale potem, żeby za pół roku wrócić do Europarlamentu. I ja to rozumiem. Ja to szanuję. Pragmatyka. Tylko Kuźmiuk między innymi podobnie zrobił z PiSu. Tylko pytanie kiedyś z PSL-u. Pytanie jest takie, po co pan wchodził do rządu? No bo też była druga wersja, że on nie wróci do Europarlamentu, tylko będzie kandydował na prezydenta Lublina. Ale nie startuje na prezydenta Lublina.
Ale wiadomo było, że nie wystąpi przeciwko Krzysztofowi Żukowi.
Z Platformy, tak. Więc z Żukiem generalnie nikt w Lublinie pewnie nie wygra. Więc w związku z tym ja rozumiem tę grę, chcę mieć do bezpieczeństwa mandat krajowy i za pół roku wrócić do Europarlamentu, startując jako poseł Parlamentu Krajowego, mając to bezpieczeństwo. Tylko po diabła pan wchodził do rządu.
Tak i rzeczywiście
Chyba kierownik nie jest zadowolony.
otoczenie Tuska jest przekonane, że Hetman wraca do Europarlamentu i gdzieś tak odnoszę wrażenie, że Że generalnie Hetman nie jest najlepiej ocenianym ministrem, tak bym to ogólnie powiedział. Swoją drogą, a propos jeszcze ciekawych plotek, no to już jest jakaś układanka z tym związana, kto Hetmana mógłby zastąpić. Była plotka, że mógłby to być Waldemar Pawlak na przykład.
Panie Waldku, pan się nie boi.
Senator obecny, szef Rady Naczelnej PSL-u, były wicepremier, minister gospodarki. A Ministerstwo Rozwoju to jest taki następca Ministerstwa Gospodarki. Choć jak rozmawialiśmy tutaj przed chwilą, przed programem, no to trochę nie potwierdzają się te plotki.
Nasi informatorzy tak, są, niektórzy są PSL-owcy dobrze usadowieni, są zdziwieni. Poza tym no, Pawlak ma dużo interesów, też musiałby to wszystko wyczyścić. Nie?
Tak, on wprowadził trochę ludzi do tego resortu, Krzysztofa Hetmana, i chyba mu to wystarczy. Być może on już też, słuchaj, no był premierem i to dwa razy, no półtora raza był premierem.
Panie Waldku, pan się nie boi.
Dwa razy był wicepremierem. Inna sprawa, wygryzł go Piechociński, to jest w ogóle fenomenalne, nie? Że Janusz Piechociński wygrał z nim wybory w 2013 roku.
Może pan Janusz wróci do rządu teraz.
Nie, pan Janusz chyba w tych klimatach polsko-chińskich funkcjonuje bardzo dobrze, także wydaje mi się, że nie.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.